Z punktu P poprowadzono wspólne styczne okręgów o środkach w punktach O jeden, O dwa. Rysunek obok. Oblicz promień R okręgu o środku w punkcie O jeden, jeżeli O dwa B, czyli promień dużego okręgu jest równy pięć i O dwa P, czyli odległość od punktu P do y, środka dużego okręgu jest równa trzynaście. Y, tutaj oczywiście tak, rysunek obok mamy poprowadzono wspólne styczne. Tutaj jeszcze mogłaby być taka styczna. Oczywiście ona powinna być prostopadła. O, w ten sposób. Dlatego jak mamy rysunek, to wiadomo, o które dwie styczne chodzi. Gdyby tego rysunku nie było, no wtedy byśmy mieli jakiś tam problem. Promień małego okręgu jest pięć i odległość jest równa trzynaście. Będę korzystał z podobieństwa trójkątów i mam tak, trójkąt P A O jeden i trójkąt P B O dwa. No wygląda na to, że one są podobne. Na razie napisałem i, bo jeszcze nie, nie, nie mam uzasadnione, ale tak, każdy z tych, twój, tych dwóch trójkątów ma kąt prosty. Oprócz tego ten kąt alfa, kąt alfa jest kątem wspólnym dla obydwu trójkątów, czyli cecha kąt, kąt, trójkąt P A O jeden jest podobny dla trójk- do trójkąta P B O dwa. Cecha kąt, kąt, dwa kąty równej miary. No a w takim razie, skoro e, wiem, że te trójkąty są podobne, to znaczy, że oprócz tego, że mają kąty równe, czyli wiem, że ten trzeci kąt też jest równy, co akurat tutaj mi nie jest potrzebne, to wiem, że ma, te dwa trójkąty mają proporcjonalne boki. No i y, odcinek <clears throat> O jeden P do O jeden A, czyli biorę przeciwprostokątną w mniejszym trójkącie do przyprostokątnej, tej poprowadzonej do punktu styczności, jest tak jak O dwa P, czyli przeciwprostokątna w dużym trójkącie, do O dwa B, czyli tej przyprostokątnej poprowadzonej do punktu styczności. O jeden P, czyli ten odcinek to jest tak. Cały odcinek O P dwa, czyli trzynaście, odjąć ten kawałek tutaj, czyli to jest promień tego mniejszego okręgu, czyli R, i odjąć ten kawałek, a ten kawałek to jest promień większego okręgu, czyli pięć. Czyli od całego, od trzynastu odejmuję ten odcinek, czyli małe r, promień tego mniejszego okręgu i ten odcinek, czyli promień dużego okręgu. Przez O jeden A to jest R małe, promień małego okręgu i to jest tak jak O dwa P, to wiem, że jest trzynaście, do O dwa B, czyli pięć. Czyli osiem odjąć R przez R jest równe trzynaście piątych. No to mam proporcję, czyli mnożę na krzyż. osiem razy pięć to jest czterdzieści, odjąć pięć R jest równe trzynaście R, czyli czterdzieści jest równe osiemnaście R, czyli R jest równe po podzieleniu przez osiemnaście czterdzieści osiemnastych, a to mogę skrócić przez dwa, czyli dwadzieścia dziewiątych. Tyle wynosi promień mniejszego okręgu, a polecenie w zadaniu jest oblicz promień R małe, czyli mniejszego okręgu, czyli jest to odpowiedź do zadania.